robota.
Rządzi Agencją Rezerw Strategicznych jakiś stary trep, który jak taka jest prawda,
Słucham?
Panie pośle,
Jak pan się odzywa, panie
która,
panie pośle, nie, to już to
Cieszyński, naprawdę.
która jedyna,
przekroczył pan
Pan mówi o generale wojska
przepraszam, gdyby tak nie było i gdyby tak nie było, ale panie, panie redaktor, nie znam pana Pawła Esz.
granicę. Proste pytanie. Ile agregatów dojechało do Ukrainy? Ile agregatów dojechało do Ukrainy?
Bo ja współczuję tym policjantom dzisiaj, drodzy Państwo, którzy są wysyłani do telewizji Republika.
Akt oskarżenia wobec sześciu osób, to jest wobec Urszuli D., Karoliny K., Michała O., Marcina M., Wojciecha Z. i Moniki G.
Złodziejska narracja PiS cały czas wydobywa się z ust Cieszyńskiego. Cieszyński na antenie Radia Tok F M nie był w stanie wydukać z siebie odpowiedzi na banalne pytanie o to, ile pieniędzy złodzieje z PiS podczas ich kradzieży przeznaczyli na zakup agregatów dla Ukrainy. Zamiast tego Cieszyński powiedział, że obecny szef RARS jest starym trepem, a przy okazji to będzie bronił mafiozów z PiS. Również dzisiaj obuda Nowogrodzkiego aż kipi z Nawrockiego. Nawrocki współczuje polskiej policji, że ta musiała wykonać swoją pracę kulturalnie, pukając do drzwi telewizji Zarublika. Ten sam Nawrocki nie współczuł zwykłym obywatelom regularnie represjonowanym i atakowanym przez pisowską milicję, gdy ci walczyli ze smoleńskim kłamstwem. No to na koniec Romanowski, Salceson i Urszula D. usłyszą kolejne zarzuty.
Oskarżenia wobec sześciu osób, to jest wobec Urszuli D., Karoliny K., Michała O., Marcina M., Wojciecha Z.
Chodzi oczywiście o wspieranie bandyckiej fundacji Profeto. To oczywiście znów obala kłamliwą narrację PiS o tym, że rzekomo nie doszło do żadnego przestępstwa.
i Moniki.
Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. No to klasycznie, zanim zaczniemy, bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowej widowni, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. No dobrze, to my startujemy od steku bzdur, hipokryzji, cynizmu, jaki wydobywa się regularnie z ust Cieszyńskiego. Dzisiaj siadł na wprost Dominiki Wielowiejskiej na antenie Radia Tok F M i musiał zmierzyć się z banalnym pytaniem, ale jakże ważnym, bo dotyczącym pieniędzy podatników. Pewnie Państwo pamiętacie afera RARS, słynne agregaty, wieloset milionowe przekręt, także ogromna marża, jaką sobie nominaci pisowcy nakładali na to, co miało być formą pomocy dla Ukraińców. Chcieli na tym się dorobić. Choć nie jest już tajemnicą Że zarzuty dla Pawła Esz czy tego słynnego Michała K. są faktem, to i tak pisowcy próbują cały czas bronić tych, którzy nakradli się najwięcej. Oczywiście klasyczna narracja. Nie znam, nie widziałem, jednego znam, drugiego nie. To, że z nimi imprezowałem, byłem w jednym miejscu, podawałem im rękę, to zupełnie o niczym nie świadczy. Za to ci sami ludzie, którzy podawali rękę po prostu pospolitym bandziorom z PiS, dziś śmią nazywać obecnego szefa Agencji Rezerw Strategicznych starym trepem. Jak wygląda pogrom pisowca na antenie ogólnopolskiej rozgłośni, to naprawdę idealny przykład.
Panie redaktor,
A, a może pan powiedzieć, ile agregatów y, dojechało na Ukrainę, te, których kupił Paweł Esz?
panie redaktor, ja nie wiem, nie wiem ile agregatów, nie wiem ile agregatów dojechało. Wiem na pewno, że jest tak, że Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych wspierała Ukrainę w tych kluczowych momentach i gdyby tak nie było, i gdyby tak nie było, ale panie redaktor, gdyby tak nie było, to nie byłoby sytuacji, w której wicepremier ukraińskiego rządu poręczył za Michała Kuczmierowskiego, a tak by, tak to się wydarzyło.
Dlatego zadaję proste pytanie. Ile agregatów dojechało do Ukrainy? Rozumiem, że pan...
Więc wydaje mi się, że przedstawiciele...
Rozumiem, ale pan nie odpowiada na proste pytanie. Był pan w tym rządzie, zna pan Mateusza Morawieckiego.
Tak, i przeliczałem na wydawcę agre- agregaty.
Sprawa jest bardzo głośna.
No, panie redaktor, bądźmy poważni.
Sprawa jest bardzo głośna. Mógł pan sprawdzić, żeby bronić Pawła Esz i Michała Kuczmierowskiego, ile agregatów dojechało do Ukrainy?
Ale ile... Yy, panie redaktor, nie znam pana Pawła Esz, znam Michała Kuczmierowskiego dobrze i mogę się wypowiadać na temat jego działalności. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych w trakcie wojny na Ukrainie zrobiła fantastyczną robotę i dostarczyła to, czego nikt inny nie był w stanie, nie, czego nikt inny nie był w stanie dostarczyć.
No, dlatego pytam, ile tych agregatów? Ile agregatów?
Dzisiaj Dzisiaj rządzi Agencją Rezerw Strategicznych jakiś stary trep, który, jak
Jeżeli taka wspaniała robota.
Słucham?
taka jest prawda,
Panie pośle,
Niech pan się odzywa, panie
która,
panie pośle, nie, to
Cieszyński,
y, która
już to
naprawdę.
jedyna,
przekroczył
Pan mówi o
przepraszam,
pan y, granicę.
generale Wojska
Zero kultury, zero współczucia, zero poczucia skruchy. To wszystko, co konsoliduje tą pisowską mafię, tą grupę przestępczą. Ale chciałbym Państwo też mm, zwrócili uwagę na bardzo ważną okoliczność, właśnie na to, że oni nie czują się zupełnie winni tego draństwa, jakiego dopuszczali się na przestrzeni minionych już ośmiu lat. Na szczęście no, polski kodeks karny przewiduje czynny żal, a także wyrażenie skruchy. Jak można o tym mówić, jeżeli oni nie tylko uciekają, nie tylko nie chcą wsypywać, nie tylko nie chcą zeznawać, tylko aż utrudniają śledztwa o jakiejkolwiek skrusze. Więc myślę, że jak najwięcej należy dać im mówić, by oni sami się pogrążali w tej gmatwaninie kłamstw i beznadziei, jaka konsoliduje, jaka jest spoiwem tej ich zorganizowanej bandyckiej grupy politycznej. A jak Państwo oceniacie wypowiedź, a właściwie poziom wiedzy Cieszyńskiego, zachęcam do dyskusji w komentarzach. Temat numer dwa dzisiaj to Karol Nawrocki. Pseudonim już ma, przybity jak łatka Nowogrodzki. No oczywiście dlatego, że jest sterowany Raz to z Żoliborza, a raz czasem z głównej siedziby międzynarodówki przestępczej, jaką jest bezprawie i niesprawiedliwość. Nawrocki chciał zaplusować pewnie w oczach tych mundurowych, którzy być może oddadzą głos na PiS, tęskniąc za pisowskim reżimem i za tą swawolą, jakiej mogli dopuszczać się na ulicy w poczuciu całkowitej bezkarności wobec właśnie protestujących. I uwaga! Zwykły człowiek, mając na uwadze to, co działo się podczas strajku kobiet, ile set tysięcy, przypomnę, że osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie wydawaliśmy my wszyscy, bez naszej zgody, by Jarosław mógł koło swojego pomnika cokoła kłamstwa urządzać ten smoleński cyrk każdego dziesiątego. Wówczas, gdy obywatele byli powalani na ziemię, gdy policja interweniowała, mimo że nie miała do tego prawa, gdy legitymowano każdego, kto w ogóle chciał przejść, idąc tamtędy do pracy, Karol nie widział w tym nic złego. To była naturalna konsekwencja, jak rozumiem, dbałości o patriotyczne w pisowskiej chorej mniemaniu wartości, jakie reprezentują. Im nie współczuł, ale uwaga, współczuję tym mundurowym, którzy musieli zapukać do prawicowej szczujni, do telewizji Zarublika po to, by wykonać swoją pracę poprzez doprowadzenie drania Ziobro na przesłuchanie przed komisją śledczą. No okej, to my zderzyliśmy obecny pogląd, światopogląd pana Karola z tym, jak wyglądała ta sama formacja jeszcze kilkanaście miesięcy temu.
Bo ja współczuję tym policjantom dzisiaj, drodzy Państwo, którzy są wysyłani do telewizji Republika za sprawą obecności tam udzielającego wywiad ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry, który
Dlatego nie łudźmy się, że wybór pomiędzy demokratycznym kandydatem na prezydenta a Nawrockim jest wyborem między dobrem a złem. Nawrocki na fotelu prezydenta, użyjmy tej nomenklatury używanej przez młodzież, czyli patoprezydent. Był on po prostu patokandydatem, gościem, który reprezentuje każdy patonurt. Od gangów z siłowni, od karków ze stadionów, od kiboli nie mających złudzeń, aż w końcu po ogłupiony motłoch, który widzi w nim przywódcę. Ja Państwu przypomnę, że trzonem wyrazu przywódca jest wyraz wodzić, uwodzić kogoś zadaną ideą. O ile ludzie stojący po stronie demokratycznej próbują uwodzić mm, pewnym e, przysposobieniem do wartości unijnych, czy chociażby pewną e, poczuciem wolności, demokracji, prawem do protestowania, brakiem prawa policji do pacyfikowania, o tyle Nowogrodzki, co przyznał w tym tekście, próbuje uwieść tych ludzi przywiązaniem do właśnie rozwiązań kibolskich.
To jest nasze miejsce, nasz patriotyzm. Każdy, kto myśli inaczej niż my, musi być spacyfikowany. No jest oczywiście karygodne, co pokazał w tej wypowiedzi. Współczuję ludziom wykonującym swoją pracę za publiczne pieniądze, bo muszą doprowadzić własnego pryncypała na przesłuchanie, a nie współczuje i nie widzi tego, co działo się przez dziesięć lat na ulicy. No w sumie gdybym podobnie jak on był zamknięty w apartamencie, przepraszam, statku miłości, być może i też z horyzontu Gdańska tych niuansów bym nie dostrzegał. A co Państwo sądzicie o narracji Nawrockiego i tej ślepocie politycznej tego, tego kolesia? Zachęcam do dyskusji na dole w komentarzach. Temat numer trzy. Dzisiaj zarzuty. Salceson, Urszula D. Tak, tak. To ta z Fundacji Profeto, ta, która na kolanach przychodziła, mówiła, jak to oczywiście, z jakimi wartościami to nie szła kraść, wykonując polecenia Zbigniewa Ziobro. Ci wszyscy ludzie, którzy opuścili areszty śledcze, bo Rachoń wpłacił kaucję, dziś otrzymują kolejne zarzuty, co po prostu obala kolejną kłamliwą, prawicową tezę o tym, że są niewinni. Podobno niewinni nie mają się czego bać. To czego boi się Romanowski? Być może tej pani prokurator.
Prokurator Zespołu Śledczego numer dwa Prokuratury Krajowej skierował do Sądu Okręgowego w Warszawie akt oskarżenia wobec sześciu osób, to jest wobec Urszuli D., Karoliny K., Michała O., Marcina M., Wojciecha Z. i Moniki G. Państwo byliście już wcześniej informowani, że z tego głównego postępowania wyłączony został wątek dotyczący dotacji udzielonej dla Fundacji Profeto. W ocenie prokuratorów materiał ten był już kompletny i uzasadniał sporządzenie aktu oskarżenia, wyłączenie tych materiałów i opracowanie aktu oskarżenia, który w dniu dzisiejszym został skierowany do Sądu Okręgowego w Warszawie jako właściwego do rozpoznania tej sprawy. Tym sześciu osobom łącznie zarzuca prokurator popełnienie piętnastu czynów, przy czym trzy osoby, Karolina K., Urszula D. i Michał O., mają zarzut sformułowany w tym akcie oskarżenia, ale uprzednio w postanowieniu o, przed, o przedstawieniu zarzutów udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, przekraczanie uprawnień i niedopełnianie obowiązków, a także poświadczanie nieprawdy. To oczywiście dotyczy pań Urszuli K. i, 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 i Urszuli D. i Karoliny K. Natomiast i w ten sposób wyrządzanie szkody w imieniu Skarbu Państwa. Natomiast Michał O. z tymi oskarżonymi współdziałał w popełnianiu tych przestępstw, aby uzyskać dotację dla fundacji niespełniającej kryteriów przewidzianych dla podmiotów uprawnionych do uzyskania takiej dotacji.
No i czas na zakończenie, a więc też czas na poproszenie Państwa i zaproszenie do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Waszej subskrypcji codziennie poszerzamy Archiwum Bezprawia i Niesprawiedliwości oraz Bandyt Suwerennej Polski. Zachęcam też Państwa do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress kropka p l. Informacje z kraju, polityki i świata na bieżąco całym zespołem od rana dla Państwa je aktualizujemy. Jesteśmy też na Facebooku, gdzie również na Was czekamy. checkpress kropka p l, łatwo nas znaleźć. Zachęcam do kliknięcia lubię to i oczywiście do tego, by nas codziennie odwiedzać. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Dobrego i spokojnego dnia. Kłaniam się nisko. Zapraszam na jutro, jak zwykle dwa razy dziennie, dziesiąta trzydzieści i godzina szesnasta trzydzieści już po południu. Dobrego i spokojnego dnia. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.